19 i 20 grudnia prezydent Chorzowa nagrodził dzieci i młodzież za osiągnięcia w dziedzinie sportu i kultury. Ilość obecnych na sali uczniów chorzowskich szkół, UKS-ów, wychowanków klubów sportowych oraz ośrodków kultury potwierdza, że Chorzów może być dumny ze swoich młodych mieszkańców.
Młodzieży utalentowanej w Chorzowie nie brakuje. Jest cała masa klubów sportowych. Dzieci są zaangażowane przez cały rok, więc mamy w czym wybierać i co roku są twarze, które się powtarzają, ale też są nowe twarze, które są tutaj po raz pierwszy i dziwią się, że tak wielka gala.
Podczas tego spotkania wręczamy upominki wyróżniającym się uczniom naszych szkół, zawodnikom naszych klubów sportowych, UKS-ów. Także jest to taki miły akcent, myślę, już na stałe wkomponowany w ten przedświąteczny krajobraz Chorzowa.
Dziękuję bardzo.
Wiadomo, że dzisiaj nawet w tych najmłodszych kategoriach wiekowych zdobycie jakichś takich już wyników w skali ogólnopolskiej, a o takich dzisiaj będziemy mówić, czy międzynarodowych arenach, wymaga sporego wysiłku, dużo ciężkiej pracy, zarówno ze strony najmłodszych zawodników, jak i ich trenerów, wychowawców, dyrektorów szkół, klubów.
Nie tylko sportowcy są ważni dla miasta, ale również cała młodzież, która zajmuje się i promuje kulturę chorzowską. To też należy podkreślić, że jest to pewna wyjątkowość tej młodzieży, bo robi coś ponad przeciętną i wobec tego też należałoby ich udekorować, w jakiś sposób wynagrodzić, docenić, dowartościować za to, co wykonują dla miasta i dla siebie.
Junior w dywizji Pole Dance. Były także na drugim miejscu w Grand Prix Polski w kategorii juniorek.
Ten dzisiejszy dzień jest taką okazją, żeby przede wszystkim ich wyróżnić, tak? Podziękować im za to, czego dokonali, co osiągnęli. To też jest dowód na to, że chorzowski sport się ma dobrze, bo cały czas ten poziom wyszkolenia jest bardzo dobry, na wysokim poziomie. Myślę też, że jest to okazja do tego, żeby im za to podziękować i życzyć sukcesów dalszych, bo przecież ich sukcesy są również sukcesami miasta, prawdę mówiąc, i cieszymy się z nich wszyscy.
Zapytaliśmy, co o uroczystości sądzi nagrodzona młodzież.
Czuję się doceniona przez klub, dostaję nagrody i wszyscy się generalnie bardzo angażują.
W tym roku zająłem pierwsze miejsce w ogólnopolskim konkursie zasad muzyki. Miłe jest, że władze miasta doceniają to, co robię.
Jest to taka okazja spotkania osób, z których widzi się czasami tylko na stadionie czy w jakichś rywalizacjach sportowych, w takiej innej atmosferze.
To jest cudowna rzecz, że jest takie sprzężenie zwrotne, jeśli chodzi o miasto, bo często mamy wrażenie, że coś robimy, nagrody są, wiadomo, u nas nie są to może komputery i samochody, ale jest jakiś zwrot, że dobrze, że coś robimy. Nie tylko od strony organizatorów konkursów, ale też od strony władz miasta, które doceniają to, że ludzie chcą się rozwijać kulturalnie, sportowo, a nie tylko naukowo.